Siemanko wszystkim z strony yy, Masteraka Mistrz i, i dzisiaj gramy w HaxBalla. Tak, dzisiaj gramy w HaxBalla. To jest mój pierwszy odcinek z HaxBalla, więc dzisiaj będzie odcinek z HaxBalla. Mm. No i szukamy serwera. Yy, może trzy versus trzy. Yy, może być serwer. A, sobie napiszę. Sie. Ma. Se napiszemy siema. I nasz nick Masteraka Mistrz Yty. I pozdrawiam o, oczywiście Isko, yy, Bu, Bubsza i Bubusz i, i, i Josta, bo ja ich znam i, sa, i Seksy. Yy, ja, ja, ich, ja ich oczywiście znam, więc no i gram. Także, także no, przegramy. Ja oczywiście tu bronię na bramce. I będzie taki krótki dość odcinek, tylko ten mecz. Co, co dzień będzie taki filmik. Jakbyście chcieli wie-, więcej takich filmików właśnie z HaxBalla, tak jak Owe nagrywa, mój kolega. Więc ten mecz, meczyk tylko. Kurde. Kurde. Bobusz. Bobusz just. Dobra. Obrona. Obrona. Tu jeszcze atak mają. Mają. Więc kurde. Dobry atak zrobili. Dobrze, Saksy. Dawaj, jest. Będzie jeden zero. No co ty zrobiłeś? Nie. Dobra. Kurde. Wracam się. Dawaj. Dobra. Kurde, źle podałem. Y, więc jeszcze y, te y, minutę i pół, dosłownie minuty zostało do końca odcinka. No wiem, że takie krótkie odcinki, ale no y, kamerka mi na piętnaście minut tylko pozwala, więc więc y, Yy, I jutro będzie piętnastominutowy filmik, tak? Z- zrobimy sobie taki mecz z kolegami. I... I tak. Kurde, jaki lag. Dobra. Gramy, bronimy. Bronimy, bronimy. Jeszcze minuta została. Kurde, a, a tu zero zero. Trochę słabo, trochę słabo, trochę słabo. Nie, ja nie wiem. Dzisiaj jestem w jakiejś słabej formie w ogóle. Dzisiaj jakieś lagi, wszystko. Więc... No kurde. No, jeszcze obroniłem, dobra. Dawać do ataku. Do ataku. No, brawo. Supek. Dobra, dobra. Wybij, wybij to. Dobra, jest. Wybij. Wybij, master! Nie! Co ja zrobiłem? Kurde. Dawaj, dobra. Zaraz koniec meczu, no kurde, przegramy. No wiem, taki. Dobra. Więc ziomeczki, to tyle na dzisiaj. Wiem, że taki krótki odcinek, ale trzymajcie się i cześć.